No to pewnego dnia umówiliśmy się na mecz. To była nasza drużyna White Chicks kontra Bogowie Piłki. No my se takich wzięliśmy przeciwników nie za dobrych. No oni przychodzą, takie były gdzieś, nie wiem, z dziesięciolatki czy coś takiego. <laughs> I ogólnie gramy se, gramy. I dostaliśmy 2-0 w dupę do przerwy. I się wszyscy zaczęliśmy ze sobą kłócić. I się tak kłóciliśmy.
O Jezu.
Przyszedł mój tata i powiedział, co my się tak kłócimy. I się na nas zdenerwował ten tata mój. No i tata powiedział tak, teraz wychodzicie na drugą połowę, macie wygrać. I tak na takim wkurwie żeśmy zaczęli grać, że wygraliśmy 7-2. I to był najlepszy mecz, w jakim grałem, bo niczym Robert Lewandowski wykierowałem mecz, strzeliłem sam dwie bramki i zagrałem, no to był najlepszy mecz w moim życiu. Koniec historii.